Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3. Dzisiaj kontynuujemy kampanię Tarnuma Miecz Mrozu, przedostatnia misja Żona Barbarzyńcy. By dostać się do miasta Wole, Tarnum musi zdobyć pierścień nieskończonych bogactw. Niestety na jego drodze stoi przywódczyni barbarzyńców Kija. Tarnum wraz z dwoma najlepszymi herosami, bla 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 bla. Zdobądź pierścień nieskończonych bogactw, nie tracąc Tarnuma. Myślę, że 2000 zł jak najbardziej się przyda lepiej niż takie nie krasnoludy, troglodyci. Najwyższy poziom trudności i startuję. Trudności, nie trudnościa. Trudności. Startujemy.
Gelu był zbyt blisko miecza mrozu, by Tarnum mógł stać spokojnie z boku i się przyglądać. Tak długo jak żona barbarzyńcy Kija wciąż pozostawała niedaleko, stanowiła zagrożenie. Dlatego Tarnum postanowił wyeliminować ją z tych niebezpiecznych łowów.
Niedobitki barbarzyńskich plemion skryły się w głębinach tych podlodowcowych tuneli, a może to Kija ich tu przywiodła. Moje własne poszukiwania wiadomości na temat miasta Wole, gdzie ponoć skryty został Miecz Mrozu, przyniosły pewne rezultaty. Wole było pierwszym miastem elfów Wori, które jednak zupełnie zaginęło ponad 1000 lat temu, gdy stworzony został Miecz Mrozu. Niektórzy twierdzą, że to Miecz Mrozu doprowadził do powstania olbrzymich lodowców, które pogrzebały pod sobą starożytne miasto. Jeśli <clears throat> W broni tej faktycznie zaklęta została tak wielka siła, nie dziwi mnie, że byłaby również w stanie sprowadzić na cały świat zagładę. Jednak najpierw raz na zawsze muszę pozbyć się Kii. Żona władcy barbarzyńców nie ma już dokąd uciec. No ona nie ma dokąd uciec, a my nie mamy pieniędzy, żeby... Ale mamy smoka. Okej, <laughs> jakby... Mamy smoka. To wystarczy w zupełności. To, że nie mamy pieniędzy, przestaje być właśnie problemem. Tarnum zostajesz na smoku. Jedit będziesz czyścił. Spoko, jakieś tam pojedyncze to nie ma problemu. No tu już trochę gorzej. No to co? Deszczyk. Jeszcze jeden deszczyk. Możemy się nawet wskrzesić. I jakąś tam strzałką go uderzymy. Pewnie przydałby się łańcuch piorunów, tak. Może mogłem po niego losować w poprzednich misjach, ale nie uważam, żeby było aż tak konieczne. Tu masz zamek. A, i zamek masz jeszcze na powierzchni, co ciekawe. Tu i w dół. I tu, nie wiem, tu jest zejście? Na to wychodzi. Czyli tu w dół, tu na przeciwnika. Zabijamy. Tu gdzieś pewnie jest ten pierścień. Spoko. Rtęć po drodze możemy zbierać, jak najbardziej. To może nie. Ile was jest? 10-19, no to nie macie szans. Dawaj Tarnum.
Księga ognia. Powiedzmy, że nie będzie mi potrzebna. Pieniądze pozbieraj. Menduzy. Pewnie, że atakujemy. Już bohater przeciwnika. Witamy w drugi dzień. I przejmujemy zamek. Ty zbierasz co możesz. Nie przejmujesz smoków, bo chcemy, żeby nam się błękitne pojawiały. Okej, ty chcesz książkę. 48 tysięcy sztuk złota. W sumie. W sumie. Ej, <laughs> to nie jest taki głupi pomysł. Was mamy pokonanych. Ty już tutaj nic nie masz. Tu masz zamek i dwóch bohaterów. Dawaj Tarnum. Gladius. Ale nie wiem, czy pogonię te smoki. Dobra, dawaj tędy. Pogoń meduzy. No niestety tobą musimy robić te walki, ale to jest kwestia rzucenia czarów, tylko może nie takich, które zabijają wszystko. Cyk. Dobra. Strzał. Już nie będę tych ogórków wskrzeszał, one nie są aż takie ważne. Zaraz i tak będziemy mieli drugiego smoka, którym będzie można poczyścić. Leć do góry. O, wyszedł bohater. Dawaj tu. Dobrze. Kryształowe smoki, które chcą się przyłączyć. Witamy. Zamek. Gdzie masz tego drugiego bohatera? Tu jest jeden, a drugi? Może w zamku siedział? Nie wiem. Ale Jedit, nie sięgniesz go tak. Więc przenieś się do zamku. I teraz go posprzątamy. No gdzieś ma tego bohatera? Weź jeszcze raz to zobacz. Tu jest! Patrzcie, stoi. Kija, o proszę. O nie, zamek! Jak mogłaś? Zalisa Królewska Meduza ostrzegła mnie dzisiaj, że ta część lodowca połączona została niezliczoną liczbą tuneli i portali. Jeśli nie będę dostatecznie czujny, wróg bez większego trudu będzie w stanie szybko i cicho przekraść się na moje tyły. Tak zauważyłem. Oj nie, nie o niebieskiego. I co teraz? Słyszałeś, że to może być miejsce ukrycia pierścienia nieskończonych bogactw, lecz wydaje ci się mało prawdopodobne, by faktycznie tak było. W solidnych drzewach otwiera się maleńki wziernik, przez który spogląda na ciebie para czarnych oczu. Odejdź, jedynym, którego chcę zobaczyć, jest Tarnum, przyjaciel smoków. Okej. Rozumiem, że moglibyśmy to już teraz skończyć. Myślę, że niekoniecznie chcę do tego doprowadzać. O...
Daj to. Przenieś mnie tu. I tutaj. Zaraz zgarniemy sobie drugiego smoka i pójdziemy na przeciwnika. O nie! Pieniądze niepozbierane. Jak możesz? To moje pieniądze. Co z tego, że są na ziemi i każdy może je podnieść. Dawaj. 48 tysięcy. Powracaj sobie tu. Chociaż myślę, że nawet tą armią bym go pobił. Co z tego, że jednego smoka ma. O, jeszcze nie przejął zamku, bardzo mądrze. O, przejął. <laughs> Dobra. Już myślałem. 3 smoki miał. O proszę, to nie wiem, czy bym go pobił. Czego nie mam? Jednej rtęci nie mam, naprawdę. Targowisko. A tu mam? Nie mam. To drugie targowisko. I proszę bardzo, jedna rtęć. Dawaj smoka. Teraz resztę tego dziadostwa można pousuwać. No właśnie. No i prosto na zamek, no. Się nie ma tutaj co zastanawiać. On gdzieś biegnie. Doniesiono mi, że na południu w starej chatce proroka ukrywa się czarodziej oferujący olbrzymią nagrodę każdemu, kto będzie w stanie odzyskać jego własność. Muszę się spieszyć. Nie chcę, by moi wrogowie zgłosili się po to złoto przede mną. Dawaj to. Tutaj +1 sobie zgarnij. Coś jeszcze? To zgarnąłeś. Tam nie potrzebuję iść. No dobra, nie zdążysz, to sobie też zbierz kamień jakiś po drodze. Tutaj +1. Elegancko. O nie, leci na mój zamek. Co teraz? Mantykory. Pobij. Was pobijemy. Bez problemu. Przejmuj. Dobiegniesz do niego? Nie. W takim razie do zamku. Teraz powinieneś dobiec. No właśnie. Dziękujemy komputerowi za przemiłą rozgrywkę. A teraz pozbieramy wszystko. To mam zebrane, to mam zebrane. Dawaj na powierzchnię. O, złoto mi tu przeszkadza, okej. Teraz ty zgarnij sobie te statystyki, bo ich nie zbierałeś. Tutaj wyczyścimy. Oczywiście, że się bijemy. Co mi pokażesz? A, pokażesz mi przeciwnika po prostu. No, tego właśnie potrzebowałem. Dobra. Zbieraj statystyki.
Zbieramy to, chciałem powiedzieć zbieramy i zgarniamy naraz i wyszło mi zbierniamy. Dobra, cyk. Posprzątamy sobie, poszukamy statystyk jeszcze. O, nic nie potrzebuję tak naprawdę. Tak, se tu już poklikam. Zobaczymy, może jeszcze coś fabularnie nam tu dojdzie. Wyczyść to. Co ja tutaj dostanę? Siarkę, prawda? No właśnie. Siarka to akurat mi jest dosyć mało potrzebna, ale niech będzie. Czy jest gdzieś... Czy jest gdzieś... O, ten budynek, faktoria handlowa. Nie widzę. No dobra, to nie pozbieramy smoka, no niestety, tak wyszło. Tutaj +1. Tutaj +1. Zbieraj. O, przejmij tę kopalnię już. W takim razie ty możesz po prostu się przeteleportować tu, zebrać +1. Przeteleportuj się, zbierz +1. Zgarnij sobie to, te smoki możesz zabić dla expa. Całe 3. To zgarnij. Dobra. Nie tak. Przenieś się tu. Stań tutaj. Na razie jeszcze nie. Dobra, zapiszemy sobie na Z1 i przeklikamy fabułę. Kosztowało mnie to nieco złota, jednak opłaciwszy dezerterów wroga, zdołałem od nich wyciągnąć sporo interesujących informacji dotyczących Kii i jej wojsk. Skoro została żoną Kilgora, władcy barbarzyńców, bez wątpienia jest wielką wojowniczką, jednak w przeciwieństwie do jej męża to nie szaleństwo pcha ją do działania, lecz ambicja i jej upodobanie w zadawaniu cierpienia. Kija zbudowała w jednej z leżących poniżej jaskiń twierdzę umocnioną potężnymi fortyfikacjami. I wie też, że jestem coraz bliżej i bliżej. Ważniejsze jest jednak to, że próbuję odnaleźć pierścień niekończących się bogactw, jedyny artefakt zdolny otworzyć podwoje miasta Woli, zanim ją dopadnę. Tym, czego tak naprawdę pożąda, jest miecz mrozu i uczyni wszystko, co tylko leży w jej mocy, aby go posiąść, nawet jeśli będzie to kosztowało życie wszystkich jej ludzi. 3000 ponad wydałeś, spoko. Zgarniemy sobie jeszcze to, jak już sobie przypomniałem, że tutaj to jest. Tak, dla zasady, żeby było. Idź tutaj znowu. Nie. Przeklikajmy resztę fabuły. Odkąd Nisk i Kilkik polegli, znacznie lepiej sypiam. Mogę zaufać chciwości mojego minotaurzego ochroniarza. Na pierwszy rzut oka widać, że łaknie wyłącznie bogactwa, zaś Zalisa i jej meduzy nadal odczuwają wdzięczność za okazaną im przeze mnie łaskę. Gdyby tylko udało mi się utrzymać ten stan rzeczy choć trochę dłużej.
Dzisiejszego dnia w moim obozie zjawił się gobliński posłaniec niosący wiadomość od Kiji, trzeciej żony Kilgora. Królowa pragnie, byśmy zjednoczyli się pod wspólnym sztandarem i zmietli te paskudne elfy, rzekł goblin. Dlaczego walczymy, skoro możemy być sojusznikami, a hojność oferty, jaką obdarza cię królowa Kija, jest wprost bezgraniczna? Sam to osądzę, odpowiedziałem. Czego ona chce? Prosi tylko o miecz mrozu. Możesz zatrzymać wszystkie zdobyte łupy, a nawet te zmrożone północne krainy. Wszystko będzie twoje. Rozejrzałem się po moich ludziach. Sojusz ten wydał im się nad wyraz korzystny. Po ich twarzach poznałem, że byli gotowi zaprzestania walki. Odmawiam. Co? Spytał osłupiały goblin. Jeśli Kija pragnie porzucić to wszystko dla tego jednego miecza, zaiste musi być on potężną bronią, być może zdolną do podbicia całego świata. Odrzucam jej propozycję, lecz wróć do Kiji i powiedz jej, że składam jej tę samą ofertę. Może zatrzymać te zmrożone pustkowie dla siebie, ale to ja posiądę miecz mrozu. Podejrzliwe spojrzenia mojej straży odprowadziły w ciemność odesłanego przeze mnie goblina. Dlaczego tak postąpiłeś? Majątek, który ci oferuję, był większy niż jestem w stanie to sobie wyobrazić, rzekł Trongar. Ponieważ z mieczem mrozu u mego pasa i tak będę mógł to wszystko posiąść. To właśnie był plan Kiji. Chciała mi wszystko oddać, co by się jednak stało, gdyby jej mąż postanowił pomaszerować na północ? Odpowiem ci. Odebrałby nam to wszystko, a my zostalibyśmy z niczym. To pewnie by tak było. Istniało tylko jedno rozwiązanie dla zakusów Kiji. Musiałem zwyciężyć jej armię. Musiałem zgnieść ją raz na zawsze. W przeciwnym razie nigdy nie zaprzestałaby poszukiwań miecza mrozu. To już to zrobiliśmy. I co? Nic więcej nie ma, więc wczytujemy sobie Z1. Artefakty chyba nie przechodzą, co? Nie przechodzą, ale w sumie możemy te smoki zabić dla samego expa. To już czytaliśmy. Już je zabijaliśmy, ale zapisywałem przed tym, więc trzeba to zabić jeszcze raz. Ja jestem Tarnum, mówisz. Słyszysz szczęk kilku otwieranych zamków, a następnie w krąg światła wkracza krępa postać. To krasnolud Ufretin. Nie spodziewałem się, że jeszcze cię kiedyś zobaczę, mówisz mu. A ja się nie spodziewałem, że kiedykolwiek się tu znajdę, wierz mi, odpowiada. Co się stało? Nim odnalazłem drogę powrotną do Gelu, twoje słowa wsiąkły w moją duszę. Wiedziałem, że musisz mieć rację, bo dlaczego miałbyś uczynić wszystko to, co uczyniłeś? Próbowałem przekonać Gelu, by zawrócił, ale nie usłuchał mnie. Zwyzywał cię od łajdaków i mnie także, ponieważ z tobą rozmawiałem. Jest poza wszelką kontrolą. Wiem o tym. Jest przeświadczony o słuszności swej racji, a zarazem zbyt uparty, by przyznać, że ściąga zagrożenie na cały świat, przytakujesz krasnoludowi. No cóż, zamknął przejście wiodące do miasta Woli i zatrzymał jedyny istniejący klucz. Pierścień nieskończonych bogactw.
Ukradłem mu go i zamierzałem ci go oddać, gdy drogę zagroziła mi Kija i jej barbarzyńcy. Na całe szczęście zdołałem zabarykadować się w tym magicznym drzewie, rzekł Ufretin. Krasnolud zdjął pierścień i wpatruje się teraz ze smutkiem w leżącym na jego dłoni błyskotkę. Leżącą na jego dłoni błyskotkę. Mam nadzieję, że postępuję właściwie, mówi krótko. Wiem, jak ciężko ci było zdradzić przyjaciela, ale uwierz mi, że uwierz mi, to dla dobra nas wszystkich. Po prostu go powstrzymaj, Ternumie, przyjacielu smoków. Powstrzymaj go, nim na wieki splami swe imię i będzie znany jako ten, którego pycha nieomal nie zniszczyła świata. Ufretin pragnie ci wręczyć pierścień nieskończonych bogactw. Czy go przyjmiesz? Przyjmę, pewnie, że tak. I wygrywamy. Elegancko, Z1. I co? Ostatnia misja, ale to już w następnym odcinku, także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!